Tak. Tu na internet.
To na metro, siłownię, mieszkanie, prąd.
No i na wodę.
A na kino? No nie. Ten filtr do wody ze zbiornikiem pochłania wszystkie nasze oszczędności. Zobacz, na litr czystej wody cztery trafiają do kanalizacji.
Olu, mamy to co mamy.
Ale ja chcę pić czystą wodę bez tych bezsensownych trat. Zobacz, coś ci pokażę. Istnieją nowocześniejsze systemy VioFilters. One są bez zbiornika, czyli w nich pół litra ścieków na litr czystej wody. Kilkukrotna oszczędność.
Dlaczego od razu nie zainstalowaliśmy tego filtra? Dzisiaj policzyłem wydatki i okazało się, że ten filtr Vio naprawdę nam zaoszczędził. Teraz mamy pieniądze nie tylko na kino.
A może jeszcze na restaurację?
No to szybko, zbieraj się!